Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. No zobaczcie, jak nas w listopadzie zaskoczyła zima. O czym pamiętajcie, moi drodzy? Zmiana opon na zimowe lub na wielosezonowe z homologacją zimową. Płyn zimowy, oczywiście najważniejsza kwestia, żeby też był już w spryskiwaczach. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, moi drodzy, światła mijania. Bo jak przełączę na automat, w tym momencie mam przełączone na automacie, no to światła się nie świecą, świecą się światła do jazdy dziennej. No w taką pogodę słabo, a pewnie spotkacie wielu kierowców na światłach do jazdy dziennej. Więc z ręki przełączam na światła mijania. Kolejna rzecz, o której należy pamiętać, ponieważ wielu kierowców skarży się na to, że im parują szyby podczas takiej pogody. Włączamy klimatyzację i nawiew ustawiony, moi drodzy, na szybę i wtedy nie będzie wam parowało. No to nic, moi drodzy, wyjeżdżamy. Zobaczcie, jaka pogoda, jaka aura, coś pięknego. Tutaj, moi drodzy, ulica, którą jadę, jest zrobiona z pozbruku, polbruku, bo to różnie w różnych częściach Polski się nazywa. I tutaj, moi drodzy, na tego typu nawierzchni jest zawsze o, o wiele bardziej ślisko niż na dobrym, porowatym asfalcie. O tym też trzeba pamiętać. Pamiętajcie oczywiście o tym, że droga hamowania na tego typu nawierzchni no znacząco, znacząco się e, wydłuża. O, mój kumpel swoją B M-eczką już pewnie wystartował, moi drodzy, na tył napędzie. Pozdrawiam, pozdrawiam. Tutaj mieszka za chwileczkę, pewnie jedzie do chaty, coś był poświrować. Tył napęd, no dla ludzi, którzy mają B M W i tył napęd, no dzisiejsza pogoda, moi drodzy, to jest raj na ziemi. No ja tutaj walczę na przednim napędzie. Zobaczcie, jak pięknie. No nie. Ja tam z chłopakami, motocyklami, moi drodzy, mega zawodnicy. No my, jak widzicie, wyjeżdżamy poza miasto. W tej chwili, moi drodzy, mam trzydzieści na godzinę i świeci się kontrolka od E S P. Co to oznacza? No, że samochód szuka przyczepności. Mam założone zimowe opony. Jak widzicie, nic nie jest odśnieżone, jest zero stopni. Mamy padający mokry śnieg, który będzie pewnie przy zero stopni przy asfalcie, no przymarzał. W tej chwili mamy pięćdziesiąt na godzinę, moi drodzy. I E S P walczy, autko walczy, więc elegancko. Teraz już oponki, moi drodzy, chwyciły ładnie przyczepność i już sobie jedziemy. No i teraz zobaczcie, mamy tutaj sekwencję zakrętów, delikatnych łuków na drodze. Co warto zrobić w takiej sytuacji? No delikatnie odpuścić gaz. O tym pamiętajcie, nie należy się bać takich warunków. Nawet jeżeli nie zdążyliście zmienić opon letnich na zimówki, czy tam na wielosezony nowe, Na letniej oponie też przejedziecie takie warunki, też się nie powinniście za bardzo stresować. Wtedy oczywiście noga z gazu, delikatnie przyspieszamy, możliwie jak najwyższy bieg, żeby prędkość obrotowa była jak najmniejsza. No i teraz zobaczcie, przed nami, moi drodzy, wspinamy się na wiadukt. Zobaczymy, czy podjedziemy na świeżym śniegu, lecz delikatnie przymarzniętym. Tak, jak na razie, jak widzicie, bez najmniejszego problemu. I tutaj, moi drodzy, w takich warunkach, no oczywiście, że zimowa opona czy wielosezon z homologacją zimową rewelacyjnie się sprawdzi, no bo od godziny dwunastej ma już padać deszcz, ma się zrobić tutaj w tej okolicy plus chyba osiem, no więc tak naprawdę pewnie koło piętnastej już tego śniegu nie będzie. Ja teraz, moi drodzy, nie dotykam w ogóle pedału hamulca. Mam puszczoną nogę z gazu i autko sobie zwalnia delikatnie silnikiem. No ja jadę w automacie, więc to zwalnianie silnikiem, to hamowanie silnikiem jest naprawdę bardzo delikatne. Natomiast w manualnej skrzyni biegów będzie ono rewelacyjne i wam naprawdę autko shamuje przezarąbiście e, samym silnikiem. W takich warunkach, gdzie jest nawierzchnia bardzo śliska, tego śniegu jest sporo, on jest świeży, tak? Nieubity, moi drodzy, jeszcze do końca nierozjeżdżony, nieprzymarznięty, to pamiętajcie o tym, że ta przyczepność jest dość duża. Najgorszy, najgorszy śnieg to już jest taki, wiecie, ubity, przymarznięty, rozmarznięty, przymarznięty, rozmarznięty i znowu ubity. No bo on jest wtedy taką szklanką, takim lodowiskiem. A teraz świeży śnieg jeszcze ma tą taką strukturę, że opony, opony e, zimowe czy wielosezony, czy nawet letnia, jest w stanie ten śnieg po prostu siłą odśrodkową wyrzucić z opony i przyczepność będzie dosyć, dosyć spora. No ale zobaczcie, moi drodzy, jak zima nie zaskoczyła mnie i idealnie się wpasowałem z dzisiejszym wyjazdem w tak super fantastyczne warunki. Tutaj też, moi drodzy, na delikatnym gazie sobie jadę. Oczywiście podejrzewam, że zaraz w komentarzach się odezwą ludzie, co by tu jechali dwieście na godzinę i w ogóle zaciągali ręczny. Ja do takich osób nie należę. Ja jeżdżę defensywnie, ja jeżdżę bezpiecznie. Mi zależy na tym, żeby dojechać do celu. Wolę wyjechać pięć minut wcześniej i na spokojnie dojechać, niż się rozpieprzyć, tak? Nie muszę nikomu udowadniać, że umiem jeździć. Poza tym ulica to nie tor. Gdybym teraz sobie pojechał na jakiś tor, powiedzmy tor Poznań i byłyby takie warunki, no to hulaj dusza piekła nie ma, szlibyśmy naprawdę ogniem, bo tam są warunki do tego przeznaczone. Natomiast tutaj na publicznej drodze nigdy w życiu, tak?
Jest ograniczenie do pięćdziesięciu, jadę sobie pięćdziesiąt i aż milutko. Ale aura, no niesamowita, moi drodzy, więc nie bójcie się jeździć w takich warunkach. Nawet wręcz apeluję do młodych kierowców, którzy świeżo zdali prawo jazdy. Bierzcie samochody i jedźcie gdzieś pojeździć, bo to może być jedyna okazja w tym roku, że są takie warunki do jazdy. Jeżeli przejedziecie w takich warunkach, no to sobie już w każdych poradzicie. Nie bójcie się jeździć, nie bójcie się takiej pogody. Wsiadamy i na spokojnie jedziemy. Pamiętajcie, strach i panika to najgorszy doradca. Pamiętajcie też, żeby prawidłowo siedzieć w samochodzie, prawidłowo operować kierownicą. O, jednooki bandyta leci. Pamiętajcie też o tym, moi drodzy, bo to są srogie mandaty. Tak? Za nieodśnieżony samochód jest w tej chwili chyba trzy tysiące złotych mandatu. Więc dobrze, dobrze go odśnieżamy. Światła, dach, nie dach, no wszystkie te elementy muszą być odśnieżone. Całe auto musi być czyściutkie. Pozdrawiam Was serdecznie, Marcin.